Ludzie, jak wy zarabiacie 1500 funtów miesięcznie w UK, to wy wracajcie do Polski albo weźcie wyjedźcie gdzieś indziej, gdzie dostaniecie jakieś normalne pieniądze. Jak wy możecie żyć za takie nędzne, śmieszne grosze? Przecież ja wam powiem szczerze, że ludzie w Polsce żyją lepiej od was niż wy na tych 1500 funtów w UK. Naprawdę, weźcie się ogarnijcie. Nawet jak mieszkania nie macie, to sobie wynajmiecie coś w normalnych cenach, a nie 1000 funtów miesięcznie, tak to jak to jest w UK. No chyba że mieszkacie gdzieś w jakimś housingowskim, zagrzybiałym domu housingowskim, no to wiadomo, że wtedy będziecie płacić grosze. Tylko jak mieszkacie w takim domu, to też żyjecie gorzej niż Polacy w Polsce, ponieważ w Polsce ludzie żyją na poziomie. I nawet jak mieszka ktoś w bloku, to ten blok jest ładnie ocieplony, jest ładnie wyremontowany i wygląda tak naprawdę jak pałac w UK. Tutaj wchodzisz do brytyjskich domów i co czujesz pierwsze?